Hej, hej moi drodzy, ja jestem Mac, a to jest kolejny odcinek z gry Uncharted cztery Kres Złodzieja. Znajdujemy się w Madagaskarze. Już od poprzedniego filmu tutaj jesteśmy. Wczorajszy film tak naprawdę był taki bardziej eksploracyjny. Bodajże znaleźliśmy aż cztery skarby, więc zapraszam, naprawdę trochę się działo. No i teraz, moi drodzy, podczas naszej wędrówki napotkaliśmy ludzi Adin, czyli takich naszych wrogów, których musimy unieszkodliwić. No i oni znajdują się tutaj gdzieś w tymże miejscu na dole. Trzeba uważać. Znaczy na pewno się na bójce nie skończy. Może na pałę jedziemy. Jakieś tylko miejsce trzeba będzie znaleźć do ukrycia się. Może ich przejedziemy? Dobra, pięknie. To nie jest głupi, głupi pomysł, żeby właśnie tak e, po tych naszych wrogach przejeżdżać. Paru na pewno... O jeny, zlikwidujemy. O cholera jasna. O cholera jasna. O cholera. Może gdzieś tutaj się skryje zaraz. O ile, o ile nie, o właśnie. O jeny. Źle to wyglądało. <laughs> Czyli tak na pałę nie możemy jechać. Zastanawiam się, czy mam jakąś snajperkę, ale wątpię w to. Tu by mi się naprawdę przydała. Tak, mam tylko tą broń jedną. Ja pierdzielę. Dobra, zrobimy to ręcznie, że tak to nazwę. Cholerny snajper, jak ja bym go sprzątnął. Tylko że ja go kurde nie trafię stąd. Jest stanowczo za daleko. Spróbujemy tak. Ten wskaźnik laserowy jest najgorszy, naprawdę. Może przez tą szparkę, co wy na to? Patrzcie. Nie wiem, czy mnie tutaj dosięgnie. Oj, trzeba uważać. Bo one, oni tu idą. Cholera jasna. Tą spluwę bym wziął. Dobra.
Fajna spluwa nawet.
Masz cela, braciszku.
Dobra. No ale trzeba uważać, bo naprawdę oni tak idą szybko na nas, że to jest masakra. Jasny gwint. No, to jest za daleko, moi drodzy. Dobrze, tutaj będę bezpieczny, okej. No i odejdź! No, tutaj jest, tutaj jest niebezpiecznie za bardzo. Dobra. Teraz trzeba tych sprzątnąć. Mnie nie może trafić, ale naprawdę jest blisko. Ale czekajcie, może go jakoś zdejmę. Cholera, trzeba uważać. Jasny gwint. Tutaj teraz obrywam. Nie wiem skąd, trzeba uważać.
Gość ma urok.
Jasny gwint, gdzie oni są? Ej, ale nie miałem wskaźnika na sobie. Uwaga, boom będzie. <laughs> Ale niestety, czy tam lub stety, na, na mnie martwym. Cholera. Teraz na pałę lecimy. Uwaga. Dobra. Dwóch na dzień dobry poleciało.
Nate, patrz, co znalazłem.
Co on tam znalazł?
Dobra.
O, jakiś granat. Nie, to snajperka chyba. Nie, to nie jest snajperka.
Granaty strasznie szybko wybuchają, co nie? Teraz nam troszeczkę lepiej idzie. Okej. Dobra, uspokójmy sytuację. Mam granat. Nie wiem, czy nie za wysoko. Jasny gwint. Chociaż jest dobrze, jest dobrze. Pięknie.
Cholera jasna!
Jasny gwint. Z cholernymi granatami. Ale dajcie mi wejść, panowie. Nie wiem, czy on mnie sięgnie tym wskaźnikiem. Granat leci chyba.
A niech to!
Jasny gwint. A proszę bardzo, tutaj jest zoom. W tej spluwie, a to nawet nie wiedziałem. Ale chwila, bo ja nie mam amunicji w ogóle. Chyba oberwał. Dobra, mam snajperkę, super. Ale tutaj mi się za bardzo nie przyda. <clears throat> Jeszcze wszystkich nie wykurzyliśmy, więc ostrożnie. Ale wejdę sobie na górę. Dobra. Tutaj będę mógł się trochę wykazać, moi drodzy, z, z tą snajperką. Chociaż nie wiem, czy to nie wszyscy. Mm, proszę bardzo, fajne spluwy są naprawdę tutaj. No ale tego na razie brać nie będę. Chociaż czekajcie, tam jest jeszcze jeden snajper.
Okej, pięknie. To było coś.
Okej. Już po wszystkim. Cholera jasna. Drake i Nadine wysłali tu mnóstwo ludzi. Znajdą ten skarb.
Dobra, jak słyszeliście, to jest po wszystkim. Jeszcze na samą górę spróbuję wejść. Dobrze. Tam jest samochód, świetnie. Dużo amunicji, naprawdę. Jak wejść u diaska na górę? Po tym? O proszę bardzo, po tym można. No do góry, do góry. Okej, pięknie. Jeszcze wyżej wejdziemy, a co nam? No i tu jest chyba, moi drodzy, szczytowe miejsce. Wyżej chyba wejść nie da rady, ale, ale jednak można. Dobrze.
Ten most poprowadzi nas z powrotem na trasę.
No okej, czyli jednak warto tutaj było się wspiąć, przynajmniej coś wiemy. O cholera. Idzie szybciej, co nie? Okej. Gdzie był samochód? Zapomniałem, którym przyciskiem się to robiło. No nie, czemu jak granat wyrzuciłem u diaska? Czy ja wiem, gdzie jest samochód mniej więcej. Tutaj trzeba iść. Tak zostawiliśmy go gdzieś tutaj właśnie. Hmm, tutaj w dole. Okej, bierzemy nasz pojazdunek i jedziemy. Okej, to było ciekawe, przyznam. Okej, gdzie ten most był? Czekajcie, czekajcie, tutaj. Dobra, musimy wjechać wyżej. Miejsce już jest czyste, więc na spokojnie. Właśnie zastanawiałem się, co to za lina tak z daleka. To proszę bardzo. Na to była ona potrzebna, ale tu uważajmy.
Jezu, ci piraci powinni popracować nad swoją infrastrukturą.
No jak się stąd wydostaniemy?
Nie wiem, czy nie za szybko wjechałem. Czekajcie chwileczkę. Tutaj coś widzę, że możemy zawiesić linę tą holowniczą. Ale czekajcie, najpierw trzeba wziąć tą linę. Wiem, że auto jest trochę źle odwrócone, a może się uda. Dobra. Nie wiem, czy tak miało być, czy co?
Ale możliwe, że za szybko pojechałem. Bo trochę dałem ten gaz do dechy. Nie wiem, co tutaj mam zrobić. Ale coś się dzieje.
Ruchy, ruchy!
Okej, ała.
Jedna leży, teraz druga.
No jeszcze właśnie drugą trzeba, okej. Dawajmy raz, dwa. Co ty robisz? Jezu, nie, nie ten trójkąt. Na ten. Dobra. Dobra, świetnie. Na początku, moi drodzy, była taka misja, że trzeba właśnie było coś zaplątać. Ja pamiętam, że miałem z tym problem, a to trzeba taki, o właśnie, łuk zrobić. No i tak zaczepić. Ale co nam to da? A, już chyba wiem co. Po prostu zrobi nam się taki spad. No jedziemy, jedziemy, jedziemy. Okej, pięknie.
Wyciągarka znowu w akcji, Sally. A nie mówiłem, że się przyda?
Jasne, mi chodziło tylko o to, że facet z ciebie starł.
<laughs> Dobrze, to nie było głupie, przyznam. Okej, tędy. Co to tutaj mamy? Piękny teren, naprawdę urokliwy taki.
Sally, jak dobrze znasz Nadine?
A co?
Tak sobie myślę, że może się do niej odezwiesz i przekonasz ją, żeby odwołała swoich ludzi.
Ha, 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 ta, jasne.
A jak obiecamy jej większą działkę niż Rafe?
Nie, ona tak nie pracuje. Woli dostać pieniądze z góry. W tej kwestii Rafe ma nad nami przewagę.
Patrzcie, typ shoreline.
Proszę bardzo, o Jezu.
A, nie bawią się w półśrodki.
Niestety są coraz bliżej wulkanu.
O tym samym pomyślałem. A co jeśli oni już znaleźli ten skarb? Przeczesują to miejsce cal po calu. Jakby już coś znaleźli, to nie prowadziliby poszukiwań. Tak, masz rację.
<laughs> No okej, jedziemy, ale tam się będzie działo, coś czuję.
Ej, Sam, jeśli pozwolisz, jak spędzałeś czas w więzieniu?
W sumie to głównie czytałem. A
Myślisz, że warto zaglądać do tego budynku?
Sam mówiłeś coś? Tak właśnie, miałem mówić. No, w sumie to głównie czytałem. Był taki jeden strażnik, który mnie polubił. Załatwiał mi książki z biblioteki.
Jakie książki czytałeś?
Ja muszę zawrócić.
Historyczne, zwłaszcza te związane z Averym i innymi piratami. Tak na wszelki wypadek, nie?
Jasne.
Wiesz, poza czytaniem książek, <laughs> robieniem pompek, paleniem fajek i unikaniem bujek, miałem dużo czasu na przemyślenia. Z grubsza tyle.
Sam byłeś skumplowany ze strażnikiem. Czemu nie szepnąłeś nam słówka przez niego? Próbowałem. Poprosiłem, żeby wysłał list na twoją skrzynkę. Nic nie przyszło. Bo naczelnik nas przyłapał. Spuścili mi niezłe lanie. Strażniku słup zabity.
Jezu.
Niedługo później naczelnik umieścił mnie w celi z Alcazarem. Nie spodziewał się, że się polubimy.
Sorry, że takich troszeczkę rozmowę przerwie, ale coraz bardziej górzyście się robi.
Wiesz, tak sobie teraz myślę. Miałem do czynienia z Alcazar. Jeszcze zanim was poznałem.
I to ewidentnie.
Serio?
Nie wiem, czy to jest ścieżka w ogóle.
Jakim cudem jeszcze żyje?
Wtedy był zgoła innym człowiekiem. Dopiero zaczynał swoją przestępczą karierę.
Nie, chyba nie.
Sprzedałem jego szefowi kilka drzeworytów, które przywieź.
O cholera, jasna.
Lubił szogunów.
Okej.
Alcazar był pośrednikiem.
Jak się zachowywał?
Wygadany i porywczy. Jakby lada chwila miał wybuchnąć.
<laughs> W takim razie niewiele się zmienił.
Zgarnąłem pieniądze i czym prędzej się zwinąłem.
Ten dym mnie kusi, moi drodzy, żeby tam podjechać. I chyba tak zrobię, bo coś tam musi być.
O, super. Znowu to samo.
Przychodzi baba do lekarza z żabą na głowie.
Dobra.
Lekarz pyta: przepraszam, co pani dolega? <laughs> A żaba na to: coś mi się do dupy przykleiło. <laughs>
O, uwielbiam ten żart.
Boże.
Chyba cię tu zostawię.
Czekajcie chwileczkę, tutaj mamy jakąś fajną kopalnię.
Patrzcie na to. Ciekawe, czy to naturalny przesmyk.
Myślę, że ktoś to poszerzał.
Ale czekajcie, bo to się trochę ciągnie, więc tutaj chyba tylko i wyłącznie samochód nam się przyda. Dobra, jedziemy. Ciekawe, czy w tym jeepie światła działają. Chociaż to nie jest takie aż strasznie rozległe.
A, głąby z Shoreline.
Dobra, kolejne towarzystwo widzę. No ale okej, moi drodzy, mi się wydaje, troszeczkę ich tutaj jest, więc to pokażemy w kolejnym, ale aż kusi tak w głowę, patrzcie, jeszcze prosto na... Ach, masakra. Dobrze, moi drodzy. Yy, dalej kontynuować będziemy już jutro, więc trzymajcie się, cześć!